No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i moi drodzy, mamy godzinę ósmą dwanaście wtorku, a to oznacza, że rozpoczynamy w końcu sezon szósty. Już za chwilę wraz z wami przeglądnę po raz pierwszy karnet bojowy na ten sezon, ocenimy wspólnie. O to was będę prosił generalnie w komentarzach, żebyśmy ocenili wspólnie ten karnet, porównali go na tle poprzednich, powiedzieli nieco więcej niż tylko po prostu tak sucho popatrzyli na to, co on zawiera. A ja przed przejrzeniem właśnie całego karnetu mam dla was taki mały, mały challenge, mały konkurs. Przede wszystkim bardzo wam dziękuję za wsparcie tego kanału przez czas trwania właśnie Warzone. To wy mnie napędzacie do pracy, to wy mnie motywujecie do tego, żebym dalej te materiały tworzył. Dlatego, jeżeli tylko macie ochotę wygrać karnet bojowy właśnie sezonu szóstego, wylosuję jedną taką osobę, wyślę jej karnet bojowy, to moi drodzy, przede wszystkim subskrybujcie ten kanał, followujcie mój profil na Instagramie i napiszcie w sekcji komentarzy pod tym filmem, jaki przedmiot z tego karnetu wam się najbardziej podoba, z którego poziomu, i zawrzyjcie w tym komentarzu również wasz nick z Instagrama, żebym mógł po prostu potwierdzić wcześniej wymienione przeze mnie procesy. Jeżeli chodzi o wstęp, to na tyle. Przechodzimy do karnetu bojowego. No to jesteśmy, moi drodzy, oficjalne, oficjalny wygląd lobby sezonu szóstego, ale nie to nas interesuje w tym materiale. W tym materiale interesuje nas karnet bojowy, który prezentuje się w ten sposób. Najbardziej widowiskowe przedstawienie karnetu bojowego do tej pory, to na pewno. A co dokładnie karnet zawiera? No kupmy go i się po prostu przekonajmy. Kupuję standardowo jak to ja edycję za tysiąc codpointsów, bo i tak wbiję setny level, więc bez sensu tracić tysiąc czterysta codpointsów. No i w tym momencie karnet sezonu szóstego został zakupiony. No, moi drodzy, czekałem. Zawsze to jest takie bardzo e, potrzebne odświeżenie gry, e, nowa zawartość i w końcu ją mamy. Także zaczynamy, moi drodzy, od rzeczy, które odblokowujemy od razu po zakupieniu karnetu, a jak widzicie, e, jest to co? Jest to Fara, nowa operatorka, o której wam wspominałem wielokrotnie już wcześniej. E, będą prawdopodobnie odblok- do odblokowania e, jej inne warianty, dokładnie tak, sami widzicie. E, możemy sobie odblokować tutaj różnego rodzaju inne warianty Fary, e, wykonując różnego rodzaju misje. E, idąc dalej, mamy skórkę do e, operatora Minotaura. E, ona również, myślę, znajdzie swoich fanów, także jeżeli ktoś nie jest fanem dam, dam, damskich postaci, to ma skórkę operatora Minotaura. Mamy również wariant do bodajże A K czterdzieści siedem albo A N dziewięćdziesiąt cztery. Teraz nie mam zielonego pojęcia, ale fajny wariant, fajny wariant, zdecydowanie mi się podoba. No i oczywiście premia do P D szóstego sezonu. To jest zawartość, którą odblokowujemy od razu. A co jest później? Zaczynamy od levelu pierwszego. E, tutaj mamy wariant, moi drodzy, do A, S K S-a, jeżeli się nie mylę. Okej, coś dla fanów tejże broni. E, niezbyt dla mnie. Idąc dalej, poziom drugi to oczywiście zwykła e, wizytówka. E, podwójne P D na godzinę, e, emblemat, to są takie standardowe zawartości karnetu, prawda? E, co tutaj mamy? Broń do walki wręcz, śrubokręt. Okej, czyli to jest jakby schemat do noża bojowego w postaci śrubokrętu. Ciekawie, ciekawie, nie będę ukrywał, że ciekawy pomysł. Darmowe codpointsy, tych codpointsów będzie jak co karnet tysiąc trzysta do odblokowania. E, także zawsze z nawiązką zwraca się to, co wydaliśmy w przypadku kupienia karnetu za tysiąc codpointsów. E, P D na godzinę, e, schemat do Digla, jeżeli się nie mylę, dokładnie tak. Również fajne, fajne. Jak na razie naprawdę fajne te schematy do broni, nie można powiedzieć, że nie. Idąc dalej, mamy schemat do quada, ok. Taki cały temat, jakby tematyka karnetu jest taka mocno halloweenowa, jak widzicie, bo, bo też event w trakcie sezonu będzie z tym powiązany, ale o tym więcej na pewno na kanale w przyszłości. Tutaj mamy schemat skórki do operatora Zejna, czyli coś też dla fanów tego operatora już na dziesiątym, na dziewiątym poziomie znajdziemy. Teraz mamy pakiet muzyki wojennej Modern Warfare, czyli trzy klasyki z serii Modern Warfare, które możemy sobie odpalić, jadąc w pojazdach. Ja tego nigdy nie używałem, ale po raz kolejny coś takiego dostajemy. Darmowe codpointsy, P D, co tutaj mamy? Spray, ok, to jest zwykły spray i na poziomie piętnastym, moi drodzy, pierwsza nowa broń tego sezonu, a więc karabin snajperski S P R dwieście osiem, popularny Remington siedemset, jeżeli się nie mylę. Tak, tak, tak on był zapowiadany. To jest karabin powtarzalny, który oczywiście, mam nadzieję, będzie bardzo dobrze się sprawował. Prawdopodobnie dzisiaj wieczorem na live będę tę broń w szczególności testował, także zapraszam serdecznie. Na kolejnym poziomie mamy wizytówkę, codpointsy, wykończenie z nietoperzem, czyli kolejny wariant wykończenia, bardzo podobny do tych poprzednich z ptakami, e, tylko w tym przypadku mamy oczywiście nietoperza, a nie tak jak wcześniej bodajże, co tam było, a nawet nie wiem, ale sami wiecie, o co chodzi. E, wariant do operatora Gaza, ok, czyli jeżeli ktoś e, chciał mieć nowy wariant do Gaza, no to ma, e, dosyć spoko. Pamiętajcie też, że przy każdym tego typu e, Przy, przy każdym takim wariancie do jakiegoś operatora mamy misje, które odblokowują z kolei inne warianty tego operatora, więc tego jest więcej niż pierwotnie w karnecie widzimy. Wariant do broni z pociskami smugowymi i to jest bardzo fajna rzecz, bo to jest wariant do Auga. Fajny wariant, co warto powiedzieć, i ta broń zmienia efekt pocisków smugowych na jasny biały kolor. I to jest już do odblokowania na poziomie dwudziestym. Także bardzo fajnie się to wszystko jak na razie prezentuje. Na poziomie dwudziestym pierwszym mamy Talizman nietoperza, ok. P D minut, kod pońcy. Kolejny wariant do broni. Tym razem jest to wariant do grała. Okej, też fajne. No muszę powiedzieć, że chyba schematy do broni są najlepsze spośród wszystkich sezonów, zdecydowanie. P D. I tutaj mamy schemat do, do auta typu buggy. Fajny, też mi się podoba to pomalowanie, że tak powiedzmy, tego samochodu, tego pojazdu. Schemat do R dziewięć zero, do shotguna, który jest mocno popsuty do tej pory, jeżeli chodzi o amunicję podpalającą. Tak się ten schemat prezentuje. No akurat w tym przypadku chyba nic ciekawego, nie będziemy też zakłamywali rzeczywistości. Kolejny pakiet muzyki wojennej, tym razem edycji hip-hop. I tutaj mamy chociażby takie klasyki, znaczy klasyki, takie hity jak Jack Harlow What's Poppin'. Ja tego nie chcę tutaj odpalać, bo nie wiem, czy mi nie zdejmą za prawa autorskie, ale na pewno każdy z was kojarzy e, którąkolwiek z tych piosenek tutaj, więc mamy już dwa razy w karnecie e, pakiety muzyczne. E, P D piętnastominutowe, wariant skórki do Wyatta, e, taki, taki śmieszny e, dosyć, okej. I na następnym poziomie, na trzydziestym pierwszym, mamy schemat do A S val, czyli drugiej nowej, znaczy schemat, po prostu mamy drugą nową broń, co ja tutaj pieprzę. Drugą nową broń, którą jest wyposażony w zintegrowany tłumik i zasilany amunicją poddźwiękową A S val. I on jest w kategorii karabinów szturmowych. Wbudowany ma tłumik, także będzie też trzeba to przetestować. Na pewno na tym kanale znajdziecie recenzję tejże broni. sto kod pońców, zegarek Goblin. Coś dla fanów zegarków, o ile tacy w ogóle są. E, idąc dalej, poziom trzydziesty czwarty, wizytówka. Ok. Schemat do R K M A i to jest M dziewięćdziesiąt jeden. No również spoko, nie będę ukrywał, że również spoko. czterdzieści pięć minut P D. Na poziomie trzydziestym siódmym mamy paraliż, czyli emblemat. E, schemat do M P pięć, kwiat pustyni. Też fajny. No, no mówię wam, no schematy do broni są naprawdę fajne w tym sezonie i ja już to mogę powiedzieć, że są najlepsze, patrząc tylko do poziomu trzydziestego ósmego, jeszcze sporo przed nami. E, schemat do, e, do Jeepa, ok, też fajny. E, skórka do operatorki Domino, fajnie, no serio, jak na razie to jest najlepszy karnet, śmiało mogę to powiedzieć. E, sto kod pońców, schemat do rewolwera, do Magnuma, no ten, ten akurat taki mocno zwyczajny. P D i na poziomie czterdziestym czwartym odblokowujemy kolejny pakiet muzyczny, tym razem z serii Black Ops. I to już jasno nam zwiastuje, co się będzie za niedługo działo. Będzie złączenie tych dwóch uniwersów właśnie w Warzone, bo tutaj już dostajemy pakiet muzyczny właśnie z tejże serii. Następnie mamy schemat do S A osiemdziesiąt siedem, tak? Czy to jest Oden?
Nie, to jest Oden, to jest Oden, oczywiście, że to jest Oden. E, też fajny, też cholera fajny. Naprawdę spoko są te schematy do broni. E, piętnaście minut P D, e, naklejka, fary, ok. sto kod pońców, wizytówka e, i na poziomie pięćdziesiątym odblokowujemy skórkę do operatora Golema. Taką, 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 taką skórkę. Ok, pięćdziesiąty pierwszy poziom. Jesteśmy już w połowie, moi drodzy. To jest schemat do R K M a i tym razem jest S A osiemdziesiąt siedem. Dokładnie tak, błękitna nuta. Również spoko, również spoko, nie ma się do czego przyczepić. E, poziom pięćdziesiąty drugi to darmowy emblemat do odblokowania. Ok, piętnaście minut P D, e, talizman braterskie wsparcie e, i następnie na poziomie pięćdziesiątym piątym mamy schemat do kuszy. Także jeżeli ktoś jeszcze kuszy nie odblokował poprzez wyzwanie, to odblokuje ją na poziomie pięćdziesiątym piątym wraz z tym schematem, który widzieliście przed chwilą. Także e, ciekawa sprawa. sto kod pońców, P D, naklejka i następnie mamy schemat do Dragunowa. No taki zwyczajny mocno schemat, ale również i takie muszą w karnecie być, także dobrze, że akurat do Dragunowa, którego nikt zupełnie nie używa. Także to jest plus. Skórka do operatora Torna, zobaczmy sobie również ją. Okej. No też spoko, no ja nie mam się do czego przyczepić, naprawdę. Spoko, spoko skórki do operatorów, spoko schematy. Mamy zegarek oksydowany, który wygląda jak zegarek damaskusowy, a nie oksydowany. Okej. No może być, no zegarki i tak mało widać, także to, to nie jest jakiś duży deal. sześćdziesiąty czwarty poziom to kolejny pakiet muzyki wojennej, tym razem w wersji E D M i tutaj mamy chociażby piosenki Skrillexa czy Tiesto, także mnóstwo piosenek do wyboru, jeżeli ktoś ma ochotę ich słuchać w momencie, gdy porusza się pojazdami. Schemat do pistoleta Bravo. Okej, fajny. To jest ten jeden dziewięć jedenaście pistolet, jeżeli się nie mylę. Spoko, spoko. sto kod pońców. E, następnie na poziomie sześćdziesiątym siódmym emblemat, trzydzieści minut P D, e, talizman bezpieczne dla dzieci e, i poziom siedemdziesiąty to kolejna skórka do operatora, tym razem do Alice, do operatorki Alice. Okej. Taka przestępcza skórka bym to nazwał. E, poziom siedemdziesiąty pierwszy to z kolei e, schemat do M K dwa Carbina, czyli do karabina powtarza... Tak? Co? Nie. To jest chyba K A R dziewięćdziesiąt osiem K. Ta, co ja pieprzę, to jest K A R dziewięćdziesiąt osiem K, czyli schemat do Kara. No, co ja pieprzę w ogóle? Dokładnie tak. siedemdziesiąty, e, siedemdziesiąty drugi poziom to naklejka, P D. siedemdziesiąty piąty poziom, skórka do helikoptera.
siedemdziesiąty szósty poziom to z kolei skórka do po raz kolejny S A osiemdziesiąt siedem. Czy oni coś tutaj knują z tym S A osiemdziesiąt siedem, że to już jest kolejny schemat do tejże broni? Nie wiem, ale, ale to jest kolejny schemat do tej broni, tego nie da się ukryć. E, wizytówka, P D, emblemat, fajny ten emblemat. E, skórka do operatora Reinsa na poziomie osiemdziesiątym. Okej. Spoci, spoci. osiemdziesiąty pierwszy poziom to z kolei co? Skórka do karabina szturmowego Foxtrot i to jest, jeżeli się nie mylę, M trzynaście? Chyba tak, nie? To jest chyba M trzynaście. Okej. Też spoko. Ta, ta, taki pustynny bym powiedział schemat. Sto kod pońców, minuty, e, talizman pupsik. Okej. I na poziomie osiemdziesiątym piątym odblokowujemy wariant do karabina Foxtrot, czyli to jest do tej nowej snajperki, czyli odblokowujemy wariant Mroczny Las, schemat Mroczny Las do tej snajperki, którą odblokujemy na poziomie piętnastym. Także fajnie, fajnie. Niestety bez pocisków smugowych ani czegoś takiego, no ale przynajmniej jakiś schemat. Poziom osiemdziesiąty szósty to naklejka, P D, spray i na poziomie osiemdziesiątym dziewiątym schemat do V L K Rogue, czyli do tego shotguna, którego nikt nie używa i nie wiem, czy coś się zmieni dzięki temu schematowi. Raczej nie, nie. Poziom dziewięćdziesiąty to skórka do operatora Bale'a, Yenisei, tak się ona prezentuje, też spoko. No i przed nami ostatnie dziesięć poziomów karnetu. Poziom dziesiąty pierwszy, kod pońcy, dziewięćdziesiąty drugi to wizytówka, e, dziewięćdziesiąty trzeci to uuu, okej. Bajerowy, bajerowy jak najbardziej zegarek, dziwna magia, okej. Hologramowy zegarek. Dziewięćdziesiąty czwarty to emblemat, dziewięćdziesiąty piąty to przepiękny schemat do Uzi, do jakiego Uzi, do M P siedem. Okej, bardzo fajny, bardzo fajny, świecący, widoczny schemat do, do M P siedem. Dziewięćdziesiąty szósty to P D, dziewięćdziesiąty siódmy to talizman Korona Grozy, kod pońcy, dziewięćdziesiąty dziewiąty to naklejka i na setnym poziomie odblokujemy nowego, drugiego operatora tego sezonu, czyli Nikołaja. Z tym wariantem. Do odblokowania też będą oczywiście inne warianty Nikołaja poprzez misję, e, między innymi chociażby taka, e, Rosomak, ale w-, według mnie ta oryginalna jest, jest po prostu najlepsza. E, no i dodatkowo mamy e, co? Karabin szturmowy Mike z ciemnymi pociskami smugowymi, czyli, czyli Schemat do, do tego karabinu A S val z pociskami smukowymi. Superancka sprawa, superancka sprawa. Do tego oczywiście schemat do ciężarówki, ostatni kąsek oraz standardowo emblemat za ukończenie karnetu szóstego sezonu. I tak, moi drodzy, prezentował się karnet właśnie szóstego sezonu. Tak jak mówiłem, dajcie znać w sekcji komentarzy, co o nim sądzicie. Dla mnie to najlepszy karnet do tej pory. Jest zdecydowanie, e, najfajniejsze rzeczy zdecydowanie w nim możemy znaleźć. Jeżeli miałbym e, doszukiwać się czegoś najlepszego w tym karnecie, to dla mnie osobiście jest to operator Nikołaj. Od zawsze miałem ochotę nim pograć, do odblokowania jest na ostatnim poziomie, także no jest po co grać w tym sezonie. Wydawajcie znać, co wam się właśnie podoba, no i pamiętajcie o konkursie. E, także za tydzień, myślę, e, na filmie ogłoszę, kto ten konkurs wygrał i podeślę po prostu karnet bojowy sezonu szóstego. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia, myślę, wieczorem na live'ie, a jutro w materiale, w którym przyjrzymy się wszystkim zmianom, które dotknęły Verdańsk właśnie w sezonie szóstym. Mówi Goldzor. Na razie.